Siema, siema, witam w odcinku Minecrafta. W tym odcinku będziemy coś robić. Witam was w odcinku. Witam, witam po cięciu malutkim. Fajny epizod. W ostatnim epizodzie spotkaliśmy Endermana, który nie atakował nas. Jak patrzyłeś na niego przez minutę, to nic nie atakował. Jakiś spokojny chłopak. To takich lubimy, no. Elegancki chłopak, no. Dobra, już, już się skończyło. Dobra, Enderman. Nie ma go chyba. Dobra, to kopiemy dalej. La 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 la, se kopię. Ciemno się robi. Powoli, powoli. Ja nadzieję, brzuch musi oddychać. La la la, siabada. O, dwa kilofy mam jeszcze. O, Enderman idzie. Idzie po moje. A, chciałbym bardzo. Słyszę zombie. A. Ja powiem historię. Byłem dzisiaj na pogrzebie. No i co? No. O, co to jest? Siema mordo! Zombie! Top, ty dusi się! Nie, bo ja nie przeszkadzam. Halo? Co się stało mu? Chyba kropnął. Gdzie zombie? Halo? Zombie. Dobra, zamknę ich. Okej.
Kawa, jeszcze gorąca, nie?
Kawa, kawa będzie raczej gorąca.
Czekaj.
Dobra, kopiemy się prawo. Co za wiedźma, ja pierdzielę. Witch, oh, witch, witch, yeah, yeah. My English is better for my Polish, you know. Yes, yes. Teraz odpalam streama. Tam będziemy przychodzić do Residenta Evil cztery. Jesteśmy chyba w kościele. <laughs> W kościele jesteśmy. A fajnie się gra tego Residenta. Kurde, taka fajna gra. Ja pierdzielę. To jest fajna gra.
Musiał kimś chciał usiąść. Patrzył się. Patrzy się, nie ma nikogo miejsca.
Jakaś świeczkę postawię. O, elegancko. Kopiemy dalej. <gasps> Złoto! Wow! Złote jaja! Złote jaja! Mm, ale bym zjadł jajka normalnie. O, jaja. O, yeah. Jaja, jaja. Lubię jaja. Jaja, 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 jaja. Enderman? Nie. Ja mam takie... Ja muszę oczy sobie zbadać, bo ja mam takie przewidzenie, normalnie bym widział coś, kurwa. Nawet w grze coś ja widzę, normalnie. Ja mam takie oczy, co nie? Albo mam taką fazę, co nie? Jakiś naćpany jestem czasami. Gram, gram, grę. Ja sam widzę ja, ja jego, co nie? Jak siedzi, no, był na mechaniku raz. Niedzielę był, pamiętam, co nie? I jajami, nie wiem. Ja widzę, co nie? Ja jego lubię. A też mnie lubi Ica raczej. Poznałem jego pana, takiego mego fana, mego, mego widza, poz, pozdrawiam cię, Arab. Ja Araba spotkałem, co nie? Taki fajny, fajny ziomal, normalnie. Kurde, mój widz kochany. Ja pierdzielę. To jest piąta, to jest czas na kolację, ty. Ja po tym odcinku idę sobie zjeść coś. I z-, wracam z rezydenta, co nie? I lecimy grubo.
Dobra, świecka postawię. A ja się boję iść tam do Endermana, on tam czeka na mnie. Mogę iść tam, ale ja się boję samemu iść. Z wami pójdę widzami. No. Z wami pójdę, się nie boję. Mam widzów moich kochanych, no. Kop, kop, moja postać. Oh, ale fajnie się siedzi. I co mówiłem? A, byłem na pogrzebie dzisiaj. Spotkałem e, moją, jak to się mówi, no taką, z, z rodziny spotkałem, z, ten z rodziny. No. Nic się nie zada mnie słowom, ale widziałem ich na oczy chociaż, no. Wszyscy dobrze, zdrowi co nie, no. Tylko wuja tam, mówiłem wam w ostatnim odcinku, co się stało. No. No co to ma być? Jakie? Nie wiem. Kopiemy, kopiemy. Tu, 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 tu. Tererem, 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 te, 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 tererem, la, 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 tere, tere, tu, ru, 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 pa, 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 pa. Chodzę, chodzę do Minecrafta, kopię, kopię, kopię sobie, no, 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 tunele, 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 no, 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 no. <laughs> Kopię, kopię tunele, tunele. Nie mam tureta, ale mam wiele kopalnie. Chciałbyś zobaczyć? Zapraszam na parkiet, yo. <laughs> Yo, lecimy, lecimy. Teraz nie spotkać Endermana. <laughs> Mój ziomal i ja nie jemy podlinic. Jak mi nie wierzysz, pójść mi zęby. Yo. My nie jesteśmy jak sępy. My jesteśmy jak owry, yo. Ej. Oh, yo.
Patrz, jak ducho pada dach. Mam dwa siedzenia, A M G. Yo. Nie wiem, czy A M G opada dach, ale opada dach. <laughs> Dobra. Patrz, jak duchy opada dach. A M G. Lecimy. To the beat, the bass. U, tu, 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 pa, para, paracji. Parapacji. Pa, pa, parapacja. Pa, pa, parapacja. Świeczkę postawię, bo ja szanuję to. Tu, tu, kop, kop. Dobra, i wracamy. Bo ja się boję, muszę z wami iść, widzowie. Będzie Enderman łódkę sobie pierdolę jeszcze. Mam siekierę? Nie mam. Enderman. Daj tą łódkę. Ja się boję go, no kurwa. To jest taki stary mój. Kurwa, wielki. Nie ma go, a zajebiście. Dobra, wracamy. Tu, tu, nie ma go na pewno. Może się spa... No, no i elegancko, no kurde. Stary dobry ja, chociaż w dobrym aucie. Knepesz nowy świat i nie tnę się jak sam. Stary dobry ja. Stary dobry ja. Yo. Zjem zgnite mięso, bo lubię ten smak. Elo. Hop, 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 hop. Hop, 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 hop. Hop, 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 hop. Tylko kowal. Po, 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 po. Skaczę, skaczę sobie w Minecrafcie. Elegancko. Hop, hop, hop. Mam łódkę, mam łódkę. No, no, no. Tu, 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 tu. Tu, tu, tu. Hop, hop. O, sufit, o, sufit, yo. Dobra. Dobra, lecimy, lecimy. Spamujemy, spamujemy. Ćwiczymy palce, ćwiczymy palce. Ćwiczymy ręka boli tego. Ćwiczymy palce, ćwiczymy palce. Dawaj, dawaj, biegnij. Dawaj, jedziesz, skaczesz. Skaczesz, skaczesz, ćwiczymy moją klawiaturę nową. Dawaj, dawaj. No dawaj, no kurde, zacięła się, no kurde. Dawaj, lecisz, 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 lecisz. O, o, elegancko. Tak, tak. Ale lecę, lecę, lecę. Kamil Szton. Szton. Stonoga normalnie. Tu zjeść ziemniaki.
Dobra, idziemy spać. Uje, gramy na program. Zajebiście. Zajeb... Lecimy. Siema, siema. Idę do łóżka. Kto rano wstaje, to mu dają. A ja wstaję o... Nie wiem. Dobra, jesteśmy. Palą się, to dobrze. Ja też lubię być spa- spalony. Na ognisku. Kiełbasa się smaży. Jo, diamenty. Elegancko. W kolejnym odcinku pójdziemy na wiadrówkę. Na ta. Mam marchew, ale fajnie. Kości, muszę pieska zawołować. Jabłka mam, o, będziemy robić złote jabłka. Jo, jo. Kurwa! Pierdol się. Ja nie do was, widzowie, tylko do Endermana. No ja pierdzielę, Enderman. Serio? Serio, Enderman? No kurde, nie wytrzymam, no. Endermana mi ktoś przyjdzie do domu. Ja pierdzielę. Nie no. No idź, Enderman, idź. A kysz. No nie chcę Endermana widzieć w domu mój, no kurde, co to ma być? No nie jest Endermana. Ja kopać chciałem iść, kopać, albo iść do wyprawy. Enderman. Ty wojdaku. Już mam kilofy dla ciebie. Mm, Enderman. Kurde, słodziaku. Daj tą łódkę. Enderman, na razie. Trzymaj się, pa. <laughs> Ja pierdzielę, nie. Endermana nienawidzę, on jest taki... On jest taki wielki, normalnie trzy metry ma, no kurwa, ja pierdzielę. No. Ja pierdzielę. Człowieku. Trzy metry Enderman. Ja pierdzielę. Ja pierdzielę. Ja takim szans bym nie miał sobie Endermanem. Dobra. Wracamy się. A będę kończył w tym odcinku. To było wszystko na tyle. Dzięki, że jesteś, widzu kochany mój. Serduszko. I siemano, do następnego odcinka. Salam alejku. Salam alejku.